Dzień dobry. Dzisiaj chciałbym się przyjrzeć bardzo ciekawemu narzędziu A I, który pozwala nam wykonać tak zwane mapy cytowań, czy też po prostu odnaleźć ciekawą, interesującą literaturę na dany temat. Literaturę naukową, taką jak artykuły naukowe, monografie czy rozdziały w monografiach. Jest to narzędzie ResearchRabbit, dostępne na stronie research rabbit app kropka com. Jest to narzędzie webowe, nie trzeba zatem nic instalować na dysk naszego komputera i bardzo dobra wiadomość, jest to również narzędzie darmowe. Nie trzeba zatem nic płacić, nawet za wersję premium, bo takiej po prostu nie ma. Jeśli chodzi o to, co należałoby zrobić przed rozpoczęciem pracy, to założyć profil użytkownika i zalogować się na swoje konto użytkownika po założeniu tego profilu. I ja właśnie dokonam takiego logowania na wcześniej założone konto. To, co otrzymuję, to interfejs, który na razie jest oczywiście pusty, niewypełniony. W ResearchRabbit działamy na zasadzie tworzenia kolekcji, które możemy grupować w kategorie. Dokonam właśnie takiej operacji utworzenia kategorii. Nazwę ją kategoria pierwsza, Category one. Wszystko, co będę wykonywał dzisiaj, mm, będzie się odbywać właśnie w obrębie tej kategorii, kategorii pierwszej. Założę tutaj kolekcję, nazwę ją Collection one. Taka kolekcja, um, już zaczyna się, otworzyło się okno z tą kolekcją. Można z tego poziomu dodawać właśnie kolejne publikacje, kolejne artykuły. Za chwileczkę jak te artykuły dodawać, ale również kliknięcie na ustawienia tej kolekcji, czyli trzy kropeczki, otwiera okno, gdzie możemy dodać opis tej kolekcji, zmienić nazwę, zduplikować tą kolekcję, oczywiście ją usunąć, przesunąć ją do innej kategorii lub zaprosić współpracowników, to znaczy wpisując adresy mailowe i określając uprawnienia, o, mogą to być, e, osoby, które mogą również dodawać kolejne artykuły czy publikacje, czy tylko czytelnicy i wpisują, tak jak wspomniałem, wpisywa-, wpisując ich adresy mailowe, możemy ich zaprosić. Taka kolekcja może być również kolekcją publiczną, wówczas jest ona do odnalezienia w zasobach internetowych. Kolekcję można przesuwać między kategoriami właśnie z poziomu ustawień, ale można również, y, przy-, robić to po prostu przesuwając tą kolekcję między różnymi kategoriami. W tym wypadku nie zrobię tego, ponieważ nie mam utworzonej innej kategorii niż tylko kategoria jeden, więc zostawię tą kolekcję w kategorii numer jeden.
Jeśli chodzi o dodawanie kolejnych publikacji, które byłyby bazą wyjściową właśnie wspomnianych na początku map cytowań, może się to odbywać na kilka sposobów. Przede wszystkim możemy wyszukiwać artykuły, używając tutaj wbudowanej wyszukiwarki, czyli wpisując tytuły, numery, identyfikatory, na przykład identyfikator D O I, PubMed, czy też po prostu słowa kluczowe. Można jednak również dokonać importu plików, z tym, że należałoby zauważyć, że nie jest to wgrywanie P D F-ów, lecz plików typu R I S czy BibTeX, co oznaczałoby użycie odpowiednich zasobów, o czym wspomnę jeszcze w dalszej części tego nagrania. Na razie posłużę się słowem kluczowym social media. Jest to dosyć ogólnie sformułowane zapytanie, więc to, co się pojawi, będą to artykuły z różnych, bardzo różnych obszarów i o bardzo różnej tematyce. Warto również zauważyć, że zaznaczoną mam zakładkę All Subject Areas, co oznacza, że właśnie są to naprawdę różne obszary, od nauk społecznych po nauki techniczne. W przypadku All Subject Areas wyszukiwanie odbywa się bowiem na bazie Semantic Scholar, wyszukiwarki Semantic Scholar, swoją drogą innego bardzo ciekawego narzędzia, również A I. Natomiast mogę przełączyć się na wyszukiwanie w innym obszarze Biomedical and Life Sciences, co widać tutaj w przypadku drugiej zakładki, i wówczas wyszukiwanie będzie bazowało o bazę PubMed, czyli bardzo znaną bazę indeksującą artykuły, publikacje z obszaru nauk Biomedical Life Sciences właśnie również. Nie będę jednak tego robił, poprzestanę na tym wyszukiwaniu właśnie ogólnym i również nie będę scrollował artykułów, które się tu pojawiły, ponieważ nie jest to oczywiście celem tego nagrania. Chciałbym dodać pierwszy artykuł, który się pojawia właśnie jako pierwszy, pierwszy rezultat. Dodam do kolekcji, oczywiście kolekcji jeden, bo z tej kolekcji wyszedłem właśnie i do niej zaraz wrócę. Mogę oczywiście dalej te artykuły scrollować i dodawać kolejne. Na razie poprzestanę na tylko jednym. Chciałbym Państwu pokazać, że nawet na bazie jednego dodanego źródła można już wykonać szereg różnych operacji. Te operacje, które można wykonać, widać w środku ekranu. Po pierwsze, można popróbować pododawać podobną literaturę, czyli similar work. Na bazie Semantic Scholar, również ta operacja się zadzieje na bazie właśnie Semantic Scholar. W tym momencie widocznych jest tysiąc trzysta trzynaście items. Nie znaczy to, że wszystkie artykuły, wszystkie publikacje zostaną tutaj dołączone do, do tej mapy, która się za chwilę stworzy. ResearchRabbit dokona pewnej, pewnego, pewnej selekcji bazując na dwóch kryteriach. Relevancy, podobieństwa tematycznego oraz cytowań po prostu biorąc pod uwagę wzajemnie cytujące się publikacje. Zanim jednak kliknę w Similar Works i spróbuję coś utworzyć, zwrócę uwagę jeszcze na opis tych publikacji, które są w tej kolekcji. Jest to oczywiście lista tych publikacji, ale może, mo-, mamy również możliwość dołączenia abstraktów bądź dodania jakiegoś komentarza i to jest oczywiście swego rodzaju notatka. Komentarze mogą być widoczne bądź nie. I ja zostawię tutaj odhaczoną sekcję komentarzy, natomiast nie będzie zaznaczoną, nie będą zaznaczone komentarze, natomiast abstrakty już jak najbardziej, czyli zostawiam abstrakty. I teraz wracając do kwestii dodawania nowych publikacji, mapowania tego obszaru, kliknę Similar Work. To, co otrzymuję, to właśnie nowa lista, nowa lista publikacji, która zawiera oczywiście selekcję bazującą na wspomnianych cytowaniach oraz podobieństwie tematyki. Chciałbym jeszcze raz zobaczyć wszystkie abstrakty i oczywiście dostaję pewną wizualizację, czyli taką mapę właśnie cytowań, gdzie ta zielona publikacja, ten zielony element tego grafu, to jest ta wyjściowa publikacja Alcott dwa tysiące siedemnaście. Widzimy, że zostały dołączone inne artykuły, inne teksty. Ta pełna lista oczywiście jest po lewej stronie. Tych artykułów jest sporo, tych tekstów jest sporo. Możemy każdy z tych tekstów oczywiście zobaczyć, zlustrować, co to jest za konkretnie tekst. I oczywiście widzimy strzałkami na tym, na tej wizualizacji, widzimy, jak wygląda to cytowanie, czy to jest element, który cytuje Alcotta, czy to jest element, który jest cytowany przez Alcotta. I zainteresowani jesteśmy, powiedzmy, właśnie tekstem Flaxman dwa tysiące szesnaście. Jest to nieco większy element na tym grafie, więc można podejrzewać, że również częściej cytowany. Można oczywiście sprawdzić, co to jest za tekst, klikając po prostu na ten element Flaxman dwa tysiące szesnaście otrzymujemy opis, abstrakt, otrzymujemy link do tego tekstu, można przejść do strony wydawcy, jest to tekst Filter Bubbles, Echo Chambers and Online News Consumption w czasopiśmie Public Opinion Quarterly. Jeśli ten tekst nas interesuje, to zostawiamy go z pewnością na tej liście. Jeśli nie, to byśmy chcieli go odhaczyć. Wtedy on nie będzie brany pod uwagę, zniknie z tej listy. Ale zobaczmy jeszcze może kolejny tekst, ponieważ w przypadku zarówno Flaxman, jak i Bakshi, a my rzeczywiście nie mamy tutaj P D F-u, dostępu do P D F-u w przypadku Bakshi i et al. I Flaxmana również, więc poszukam jeszcze jednego, gdzieś gdzie ten P D F mógłby się pojawić.
No widocznie, o, znalazłem. Timothy Beasley et al. Handcuffs for the Grabbing Hands, Media Capture and Government Accountability. I P D F jest do pobrania, ponieważ artykuł jest oczywiście w Open Access, więc jest ta informacja o tym, że jest to Open Access i mamy dostęp do pełnego tekstu, więc warto również zwrócić uwagę na to, jeśli zależy nam na pobieraniu tych pełnych tekstów. Artykuł nie jest za paywallem. Taką wizualizację to dopracowalibyśmy z, oczywiście popracowalibyśmy na niej, dostosowali do własnych potrzeb. A można ją a, oczywiście również pobrać, to znaczy e, pobawić się nią, na przykład poprzesuwać sobie te elementy, dopasować ją do, do tego, e, jak wyobrażamy sobie taki, taki właśnie graf i pobranie do pliku graficznego, czyli na przykład pliku P N G z przejrzystym tłem. Można to wykorzystać w prezentacji, we własnej publikacji, w innych miejscach. Ten graf można zmienić na oś czasu pokazującą publikacje według ich dat publikacji, datu, datu opublikowania. Można również zamienić autorów, można po ostatnim autorze, last and first author, tak? Czyli wówczas będziemy mieli na grafie widocznego albo pierwszego autora na elemencie, albo ostatniego autora. Ewentualnie warto zauważyć, że jeśli wybierzemy dany element, można go również dodać do innej kolekcji z tego poziomu, albo można od niego spróbować przeprowadzić podobną operację, czyli spróbować poszukać podobnych prac, bazując nie na już Alcotcie dwa tysiące siedemnaście, tylko właśnie na Bakshi et al. dwa tysiące piętnaście i będziemy tutaj przeprowadzali taką operację po prostu w podobny sposób. Zamknę na razie to okno. Zauważę, że tego typu wyszukiwanie literatury, bardzo proste, bardzo ciekawe, miałoby się skończyć konkretną operacją, zbudowaniem jakiegoś zasobu, który moglibyśmy wyeksportować. Mianowicie ta operacja polegałaby właśnie na wygenerowaniu pliku danego typu, BibTeX, R I S czy C S V. Jeśli to jest plik C S V, można go użyć, użyć w wielu miejscach. Można go otworzyć, e, oczywiście w wielu różnych programach, wykorzystać do analizy. Tutaj jako po prostu zmienne w tym C S V będą te kolejne rzeczy związane z opisem bibliograficznym, autorzy, data, tytuł i tak dalej.
Więc nawet od pierwszego tekstu, od jednego, od pierwszego tekstu, w sensie można wyjść od jednego tekstu, zbudując sobie cały zasób różnego typu literatury, znajdując nowe teksty, no i tworząc taką właśnie mapę cytowań. Natomiast zwróciłbym uwagę, wróci, zamknąłbym na razie tę, to okno Similar Works, zwróciłbym uwagę na jeszcze inne elementy. Jest jeszcze kwestia wyszukania wszystkich, dołączenia do, takiej, do tego artykułu, czy to zgromadzonych przez nas artykułów w danej kolekcji, wszystkich cytowanych artykułów, czyli all references. Tak tworzy się nowy graf, gdzie dołączone są wszystkie po prostu teksty cytowane przez Alcotta, ten jeden tekst, albo jeśli byłoby więcej oczywiście tych publikacji, no to przez wszystkie te teksty. To jest bardzo fajne narzędzie zatem do tak zwanego citation chaining, czyli przeglądania artykułów, które są cytowane przez dane teksty. Ewentualnie można dołączyć wszystkie artykuły, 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 które cytują te z kolekcji. W tym wypadku jest to oczywiście tylko tekst Alcotta, a więc wszystkie artykuły, które do, właściwie nie wszystkie, to jest oczywiście pewnego typu selekcja. Mimo że mamy all citations, ten tekst ma bardzo wiele cytowań i w związku z tym będzie tutaj dokonana tylko pewna selekcja. Nie są to wszystkie trzy tysiące sześćset trzy teksty, które cytują Alcotta. Wybór na bazie znowu tematyki, relevancy. Zwróciłbym uwagę jeszcze na kolejną sekcję Explore People, bo wcześniej te operacje, które zostały zasygnalizowane, były w dziale Explore Papers, czyli rzeczywiście mapy cytowań, ale można również zmapować autorów i ich powiązania. Tutaj mamy bardzo małe pole do popisu. Musiałoby być więcej artykułów dodanych, żebyśmy mogli zmapować sobie tych autorów, więc dobrym pomysłem byłoby wygenerowanie na przykład nowej mapy cytowań. Czyli jeszcze raz powtórzyłem tą operację Similar Work, dodałem podobne prace. Otrzymuję oczywiście listę z szeregiem tekstów i dopiero z tego poziomu, tutaj po prawej stronie kliknę właśnie powiązania między autorami. Wówczas widzimy zmapowanych autorów, widzimy wzajemnie cytujących się autorów, pewne grupy wzajemnie cytujących się autorów albo tych, którzy są niecytowani przez tak dużą liczbę pozostałych autorów z tej oczywiście listy. Więc wzajemnie cytujący się autorzy to też jest wartość dodana. Kliknięcie na dane nazwisko pozwala nam też taką osobę no, rozpoznać nieco bardziej, jaka to jest afiliacja, ile publikacji, ile cytowań. I według oczywiście, jeszcze raz powtórzę, Semantic Scholara. Wszystko tutaj bazuje na Semantic Scholarze.
Zwróciłbym uwagę jeszcze na ostatnią sekcję tego okna środkowego, Explore Other Content. To jest dodatek. Można powiedzieć, że to jest dodatek. Chodzi o wskazanie innych ciekawych źródeł, już nie akademickich, nie artykułów naukowych. Są to odniesienia do stron internetowych, na przykład do strony takich jak Wikipedia, czy widzimy tutaj jakieś strony WordPressowe, czyli prawdopodobnie blogi internetowe. Ponieważ artykuł dotyczy social mediów i fake newsów, pojawiają się na przykład odniesienia do haseł na Wikipedii fake news, fake news in the United States, social media use in politics i tak dalej. Zwróciłbym uwagę na to, że tego typu kolekcja może być oczywiście kolekcją publiczną. To jest ostatni ten etap, ostatni ten, ta, ta część tej, tej sekcji środkowej. Tą kolekcję mogliśmy uczynić publiczną również z poziomu ustawień, o czym była już mowa wcześniej. Możemy oczywiście skopiować sobie link do tej kolekcji, czy też właśnie edytować współpracowników, można im taką kolekcję udostępnić. Natomiast to nie są wszystkie funkcjonalności ResearchRabbita ciekawe, ponieważ tak naprawdę wykorzystanie tego programu tak naprawdę też bardzo prostego, niezwykle prostego i niezwykle też pod tym względem ciekawego i ta prostota ma, jest zdecydowanie na plus tego programu. Wykorzystanie tego prostego programu do mapowania cytowań można tą prostotę wykorzystać, łącząc wykorzystanie tego programu z menadżerami bibliografii. Jeśli chodzi o ResearchRabbita, można zdecydowanie to zrobić, jeśli oczywiście popatrzymy na możliwość wyeksportowania tych artykułów do plików BibTeX, R I S czy C S V. Jeśli utworzona jest nowa kolekcja, i jeszcze raz to zrobię, nowa lista artykułów, jest utworzony graf, jest utworzona mapa cytowań, to oczywiście wyeksportowanie tego do pliku na przykład R I S czy BibTeX umożliwia również później importowanie tego zasobu w menadżerze bibliografii. Ale mało tego, ResearchRabbit można również wykorzystać wychodząc od menadżera bibliografii, czyli tak naprawdę stworzyć można kolekcję na bazie menadżera bibliografii, jakim jest Zotero. Jeśli Państwo macie rozeznanie w menadżerach bibliografii, to wiecie, czym są menadżery bibliografii. Są to programy do tak naprawdę zarządzania cytowaniami. Można gromadzić zasoby w jednym miejscu w odpowiednim właśnie menadżerze bibliografii, dodając te zasoby bardzo prosto przy pomocy wtyczek do przeglądarki internetowej, czy też przez identyfikatory, wpisując po prostu identyfikatory publikacji. I potem można w programie takim jak na przykład Microsoft Office Word, czy w innym edytorze, na przykład Google Docs, bardzo łatwo te publikacje cytować i zmieniać style cytowań.
Nie jest to nagranie o menadżerach bibliografii, więc ja nie będę ich teraz pokazywał, natomiast rzeczywiście, żeby Państwu udowodnić, że można rozpocząć przygodę w ResearchRabbit od menadżera bibliografii, no to zaimportuję kolekcję z konkretnego menadżera, czyli Zotero, no bo właśnie rozpocząć można tylko od menadżera Zotero, czyli od bardzo konkretnego programu. Um, menadżerów bibliografii jest oczywiście więcej, Zotero, Mendeley, Citavi, EndNote. No, ResearchRabbit daje opcję, czy umożliwia współpracę tylko z Zotero, jeśli chodzi o przynajmniej rozpoczęcie tej, tej przygody, tej zabawy. Zaimportowanie kolekcji Zotero już tutaj Państwo widzicie po lewej stronie. Kiedy kliknę, rozpoczyna się synchronizowanie z biblioteką Zotero. Ponieważ moje konta są już synchronizowane, jako użytkownik po założeniu profilu można tego dokonać, synchronizować swoje konta z ResearchRabbit i Zotero. Pozostaje mi tylko wybrać kolekcję, którą chciałbym zaimportować do Zotero, do ResearchRabbita. Wybiorę kolekcję Zotero Social Media. Kiedy kliknę Start Synchronization, po prostu będę musiał jeszcze tą kolekcję nazwać i nazwę ją S M Zotero. Ten import potrwa bardzo szybko. Wszystkie artykuły, wszystkie citable items, które były w tej kolekcji Zotero, zostały przekopiowane do kolekcji w ResearchRabbicie S M Zotero i tak jak Państwo widzicie, ona jest tutaj trzydzieści pięć tekstów naukowych z literką Z, co oznacza, że to było właśnie synchronizowane z Zotero. Przeniosę sobie jeszcze do kategorii właśnie numer jeden. I od razu, jeśli tych artykułów jest troszeczkę więcej, czyli jeśli jest więcej niż jeden, no to mogę dokonać też od razu mapowania tych dodanych w tej kolekcji przez kliknięcie Connections. I wszystkie są na zielono, czyli to są właśnie te już w tej kolekcji obecne. Widzimy te, ten, te, tą mapę, widzimy oczywiście te wzajemne cytowania i artykuły, które są gdzieś tam z boku, które nie są powiązane cytowaniami. Oczywiście mogę również do tej kolekcji S M Zotero dodawać artykuły ręcznie przez wyszukiwanie, albo mogę ponownie zsynchronizować Resync with Zotero. Jeśli coś tam się zmieniło w tej kolekcji Zotero, dodałem na przykład nowe elementy w Zotero, tutaj również mogą się one pojawić przez tą synchronizację, czy powinny się pojawić przez tą synchronizację. Już widać, że możemy wyjść od kolekcji Zotero i można oczywiście do niej również wrócić, czyli jeśli kliknę Similar Work, czyli wyszukam nowe teksty, nowe artykuły, bazując na właśnie Semantic Scholarze i biorąc pod uwagę te dwa kryteria, jakim są podobieństwo tematyczne oraz cytowania, to dostaję nowy zasób i te nowe elementy są naturalnie na niebiesko. I później, kiedy ja już tą kolekcję utworzę, kiedy ona nabierze takiego kształtu, jaki, jakim bym chciał, żeby ona miała, no to zakończę to oczywiście wyeksportowaniem tego nowego zasobu, tej nowej, tej, tej nowej listy artykułów do pliku BibTeX R I S C S V. Jeśli chciałbym wrócić do menadżera Zotero, to najkorzystniej będzie wybrać plik R I S. Wówczas mogę po prostu tą nową kolekcję, tą, to mi się oczywiście zapisze na dysku, ResearchRabbit Export i dzisiejsza data. I wybierając, czy uruchamiając menadżer Zotero, tam importuję z pliku R I S i będę otrzymał nowy zasób, nową kolekcję artykułów nazwaną ResearchRabbit, co oznacza, że używając Zotero będę mógł po prostu te artykuły cytować w tekstach naukowych, przy, po prostu cytować, wykorzystując edytor tekstu. Polecam Państwu, jeśli Państwo nie macie doświadczenia, jeśli chodzi o menadżery, to polecam Państwu taką zabawę, właśnie połączenie wykorzystania ResearchRabbita z Zotero albo z innymi menadżerami, bo eksport oczywiście do pliku R I S oznacza, że mogę również ten nowy zasób wykorzystywać w menadżerach innego typu, na przykład w Mendeleju, Citavi, w EndNote i tak dalej. Ten bardzo krótki filmik dotyczący programu ResearchRabbit miał pokazać możliwości właśnie tego darmowego rozwiązania, które przede wszystkim wykorzystywać należałoby do mapowania cytowań, do tworzenia map cytowań, do znajdowania nowych tekstów, nowej literatury. Jest to bardzo ciekawe rozwiązanie darmowe. Może się podobać to, że bazuje na popularnej, znanej, dobrej wyszukiwarce Semantic Scholar, a więc mamy pewność, że te teksty, które się pojawiają, to rzeczywiście są teksty naukowe, akademickie. Bardzo dziękuję za wysłuchanie tego nagrania. Polecam wszystkie pozostałe na swoim kanale YouTube.